Jezus wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przybądź duchu Stworzycielu, dusz ludzkich nauczycielu. Tyś Pocieszycielem zwanym,
Ksiądz Adam na początku mszy świętej takie zakreślił dla mnie zadanie, że nie wiem, czy mu sprostam, że to tyle w tych rzeczy, w tych rekolekcjach musi się wydarzyć, że mamy się nawrócić, to prawda, i jeszcze kilka innych rzeczy. Ale myślę, że to ważne, żeby na początku sobie tak się zatrzymać przy tym w ogóle, czym są rekolekcje, bo o tych rekolekcjach Wiele mówimy, też w nich uczestniczymy i one są dla nas jakoś ważne. Ale jaki to jest czas? Do czego mamy dojść w tych rekolekcjach? Jaki jest cel rekolekcji? Samo słowo rekolekcje, które pochodzi od słowa łacińskiego, które brzmi recolligere, ono znaczy mniej więcej tyle, co zbierać, zbierać na nowo, zbierać powtórnie. Czyli ten czas rekolekcji jest czasem zbierania, jest czasem porządkowania tego, co najistotniejsze w naszym życiu, tego, co gdzieś oczywiście mamy. I to znaczy, że żyjemy, bo nam się też w życiu zdarza generować nieporządek. Oczywiście są takie osoby, podziwiam, które potrafią cały czas utrzymać porządek w swoim domu. Bardzo tego im zazdroszczę, ale zazwyczaj jest tak, że mamy takie akcje w domu, że porządkujemy, bo na co dzień nie ma na to czasu, mamy coś ważniejszego do zrobienia, ale to też znaczy tyle, że jesteśmy zaangażowani. To też znaczy tyle, że wiele rzeczy się w naszym życiu dzieje i być może nie mamy czasu na to, żeby właśnie zrobić ten porządek. Trochę tak też jest w naszym życiu religijnym, w naszym życiu duchowym, że co jakiś czas musimy się troszeczkę zatrzymać. Bardzo lubię też takie określenie na rekolekcje, że rekolekcje to jest nastrajanie instrumentu, że my jesteśmy takim instrumentem, który się rozstraja. No i możemy powiedzieć, no niedobrze, że się rozstraja, ale to jest domena instrumentu. I co to znaczy? To znaczy, że instrument jest używany. To znaczy, że na nim się dużo gra, dlatego też podlega rozstrojeniu. I nie ma co się obrażać na to, że on się rozstraja, tylko poświęcić czas na to, żeby go dostroić. Czyli ten czas rekolekcji jest czasem dostrajania się, czasem zbierania, ale też i czasem zajmowania się rzeczami najistotniejszymi, tym, co jest najważniejsze w naszym życiu. I w czasie rekolekcji nie rozwiążemy wszystkich problemów, nie odpowiemy sobie na wszystkie pytania, nawet może nie będziemy je stawiać.
Bo to nie o to chodzi. Bo czas rekolekcji jest uprzywilejowanym czasem spotkania z Panem Bogiem. I to od nas zależy, ode mnie zależy, czy ja ten czas będę chciał przeżyć w mojej codzienności. Tu, gdzie jestem. Pan Jezus nas nigdzie nie wyprowadza, nie zabiera nas do jakiegoś domu rekolekcyjnego. On mówi, w twojej codzienności chcę się z Tobą spotkać. I myślę, że sama nasza gotowość, może na przykład uczestniczenia w Eucharystii przez te 3 dni, to będzie ten dobry moment spotkania, ale najważniejsze się wydarzy między mną a Nim w moim sercu, w czasie modlitwy. I na początek tych rekolekcji Jezus jednak nas wyprowadza. Jednak nas wyprowadza razem z uczniami, wyprowadza nas na górę przemienienia. I myślę sobie, że trudno znaleźć bardziej adekwatną Ewangelię na początek rekolekcji jak Ewangelię o przemienieniu. No bo też istotą naszego zbierania, naszego porządkowania jest też jakieś pragnienie przemiany. Jest takie pragnienie nawrócenia. No Wielki Post jest cały czas o tym, tak, że my mamy nawrócić się, ale Pismo mówi, nawracajcie, rozdzierajcie wasze serca, a nie szaty. Można powiedzieć, nawracajcie wasze serca. To jest też przemiana przede wszystkim mojego serca. Oczywiście pewne praktyki postne temu pomagają, ale o tyle, o ile one wpływają na nasze serca. Bo przecież co z tego, że na przykład sobie czegoś odmówimy, no i udowodnimy sobie, jestem w stanie sobie czegoś odmówić. No okej. I skończy się ten czas i zostanę z tym samym, z tym doświadczeniem, odmówiłem sobie. Ale jeżeli to doświadczenie braku jakoś mnie przemienia, jakoś mnie ubogaca, to ma sens. I dzisiaj Jezus, powiedziałem, zaprasza nas na drogę, na górę przemienienia, bo chce, żebyśmy czegoś doświadczyli. Tego samego, czego doświadczyli uczniowie, którzy z Nim tam poszli, Jan, Jakub i Piotr. Ci, można powiedzieć, najbliżsi jego przyjaciele. Łukasz zapisuje w tej Ewangelii, w początku tego zdania, które akurat dzisiaj jakoś jest pominięte w lekcjonarzu, że to wyprowadzenie uczniów Nastąpiło na 8 dni po mowach, które Jezus wygłosił. Na około 8 dni po tych mowach Jezus wyprowadził uczniów na górę wysoką. Ważne, żeby sięgnąć do Ewangelii Łukaszowej i zobaczyć, co to były za mowy, o czym Jezus mówił i co Łukasz zaznacza. W trzech punktach, takie trzy elementy tego są bardzo, myślę, że ważne też dla nas, bo ta Ewangelia, ona jest zawsze żywa dla nas. My musimy szukać tego, co ona ma nam do powiedzenia, bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, jak mówi samo o sobie. Jak Paweł mówi, Słowo Boże jest żywe i skuteczne i aktualne. Co tam się wydarzyło wcześniej, przez te 8 dni wcześniej? Ano wydarzyły się trzy rzeczy. Pierwsze, Jezus pyta uczniów, za kogo go uważają. No i odpowiadają, że jedni za Mojżesza, drudzy za Eliasza, inni za jednego z proroków. A Jezus mówi, a wy? A wy za kogo mnie uważacie? I Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. To wyznanie Piotra bardzo ważne, ale to pytanie jest też bardzo ważne, bo to pytanie Jezus nie tylko stawia uczniom, ale On też to pytanie stawia nam. Za kogo, kim dla mnie jest Jezus Chrystus? Co to znaczy? Jaki On ma wpływ na moje życie? Jaką mam z Nim relację? I to jest bardzo intymne pytanie, bo tak naprawdę to jest pytanie o to, czy mnie kochasz. A takiego pytania nie zadaje się tak po prostu. Nie? To musi być atmosfera, to musi być kontekst, to też nie każdemu zadajemy takie pytanie, czy mnie kochasz, ale jeżeli już pojawia się takie pytanie, to ono też jakoś wymaga takiej głębokiej odpowiedzi, głębokiego zastanowienia się, nie rzucamy słów na wiatr. A zatem to jest pierwsze pytanie do nas. Kim dla mnie jest Jezus Chrystus? Dobrze z takim pytaniem być na początku rekolekcji. Co się tu wydarzy? Jaką dam odpowiedź? I Jezus po tej odpowiedzi Piotrowej mówi, co to znaczy być Mesjaszem. To znaczy, Jezus mówi, że Mesjasz będzie wydany w ręce Żydów, będzie prześladowany, będzie ukamieniowany, w końcu będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie.
I Piotr na to się bardzo oburza i mówi: Panie, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. To jest niemożliwe. Na takiego Mesjasza to my się nie piszemy. A Jezus mówi: Piotrze, zejdź mi z drogi, bo jesteś mi zawadą, bo myślisz po ludzku, a nie po Bożemu. I znowu, to jest nasza historia. To są nasze dylematy czasami relacji z Panem Bogiem, że Pan Bóg nam mówi: słuchaj, to jak chcesz mnie za swojego mistrza, to musisz się zgodzić na to, jaki ja jestem, a nie na to, jakim i chciałbyś, żebym był. A zatem przede wszystkim, że jestem miłosierny, a zatem, że ja nigdy z ciebie nie zrezygnuję, że ja nigdy ci nie powiem za dużo, za często, za bardzo upadasz, to już nie ma dla ciebie miejsca, bo to, o czym Jezus mówi, o tej męce i o zmartwychwstaniu, to on tak naprawdę mówi o ofierze za każdego z nas. I to jest kolejne jakby takie pytanie dla nas, jaką ja mam relację do Pana Boga, jak też, czy jest we mnie tyle nadziei i tyle zaufania, żeby przyjąć Jego w całości. To nie jest, my Go możemy nie rozumieć. I dobrze, że Boga nie rozumiemy i że nas to przerasta. To nie jest grzech, że nas to przerasta, bo gdyby nas to nie przerastało, to byłby Bóg na naszą miarę. To mielibyśmy Bożka, i którego byśmy sobie gdzieś tak ogarnęli i mówi: dobrze, on jest od tego, on nam to załatwi, Bóg śpi, Bóg nie śpi, różne rzeczy z bogami w mitologiach i nie tylko robiono. Nie? A to jest Bóg, który jest ponad wszystko, ale to jest Bóg, który przede wszystkim dotrzymuje danego słowa. I Piotr się musi z tym mierzyć. I my się też z tym musimy mierzyć. I trzeci moment tych mów, kiedy Pan Jezus już do wszystkich mówi: jeżeli ktoś chce pójść za mną, to niech mnie naśladuje. Niech weźmie swój krzyż i idzie za mną. I czy to nie jest czy to nie jest zaproszenie dla każdego z nas? Czy Jezus nas nie zaprasza na tą drogę, żebyśmy poszli za Nim? Oczywiście, że tak. Ale od razu mówi: weź swój krzyż. Weź swój krzyż, to znaczy zgódź się na to, że w twoje życie jest wpisany krzyż. Nie męczeństwo, ale trud. I krzyż jest czymś nieprzekazywalnym. Krzyż jest doświadczeniem, które na nas przychodzi, którego sobie nie planujemy, którego nie reżyserujemy, po prostu jest. I czasami jest dla nas bardzo trudny do uniesienia.
Ale z Jezusem jest to możliwe. Chodź za mną. Ja cię przeprowadzę przez to doświadczenie. I z tymi trzema doświadczeniami i apostołów, i nas, Jezus wyprowadza na górę wysoką, na górę przemienienia. Po co? Po to, żeby dać nam pewną perspektywę, żeby nam czegoś nas nauczyć. I Łukasz znowu zapisuje w Ewangelii, a kiedy się modlił, jego odzienie stało się lśniąco białe. To jest bardzo ważna wskazówka, bo ta góra przemienienia jest potrzebna po to, żeby to pytanie o to, kim jest Jezus w moim życiu, to przyjęcie Boga w takim, jakim jest i też gotowość pójścia za Nim, Jego drogą, ze swoim krzyżem, to wymaga takiego utrwalenia, to wymaga umocnienia i to umocnienie dokonuje się na modlitwie. I to jest bardzo uprzywilejowane miejsce. Miejsce modlitwy jest miejscem łaski. Jest tak naprawdę miejscem, gdzie Bóg nam służy. To Bóg jest do naszej dyspozycji. My myślimy, że to my coś Bogu dajemy, a tak naprawdę to Bóg nam daje. To Bóg nas przyjmuje. To jest miejsce, to jest czas, kiedy my możemy najtrudniejsze rzeczy przed Panem Bogiem przeżyć. I czasami ze łzami w oczach, czasami z pustką w naszym sercu, że nie mam nic do powiedzenia. To nieważne, jak będziemy się czuli. Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni i utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię. Bo co jeżeli nie wejdziemy na tą drogę modlitwy, to te rzeczy będą dla nas trudne. Może czasami będą nawet za trudne. I trochę tak jak dla uczniów. One były dla nich, ich trochę to przeraziło, może ich to zniechęciło, może też nie zrozumieli tego do końca, więc co zrobili? Oni zasnęli. Oni zapadli w sen, żeby nie musieć się z tym konfrontować. I oczywiście w Ewangelii każde słowo jest ważne, każdy gest jest ważny. I ten sen, on nam dużo mówi, bo on nam też mówi o nas, o naszych doświadczeniach, kiedy my czasami, a nie mamy tak w życiu, że od czegoś próbujemy uciec w sen, I żeby to się nie wydarzało. My mamy nieraz takie poczucie, że jak śpimy, to problem znika, tylko że trzeba się obudzić, nie? I wtedy zostajemy z tym samym. Ale czasami też tak jest, że ten sen nie jest spokojny, że jest jakiś nerwowy, bo to cały czas w nas żyje. I w sen uciekamy. Abraham dzisiejszego pierwszego czytania również ucieka w sen, bo z jednej strony ma olbrzymią obietnicę, że będzie ojcem wielkiego narodu. Tam trochę Pana Boga sprawdza, dopytuje, jak to będzie, ale ostatecznie jakoś zasypia. Zamiast być zaangażowanym w tej ofiarze, to on zasypia, bo być może go to przerasta. I to jest też dobry taki moment, żeby dzisiaj tak się przyjrzeć, co mnie w tym momencie, nie za rok, nie wczoraj, tylko teraz, co mnie przerasta, czego się boję, z czym sobie nie radzę, co jest dla mnie takie trudne do przyjęcia. I nie od razu znajdziemy na to receptę, ale możemy też z tym przyjść do Jezusa, możemy się temu przyglądnąć po to, żeby to jakoś lepiej przeżyć, bo Jezus jest tym, który nas budzi, ale On nas budzi z miłością. On nas nie budzi jak jakiś oprawca czy strażnik w więzieniu, który znęca się nad więźniami, budzi w środku nocy, chcąc zdobyć albo zeznania, albo po prostu jest jakoś bardzo niemiłosierny wobec tego, kto jest osadzony. To nie takie budzenie. Bóg przychodzi i delikatnie mówi: powstań, obudź się. Co więcej, nie lękaj się. To jest to, co Jezus chce nam powiedzieć. Ile w nas jest lęku, ile w nas jest niepokoju. I pierwsze, co Jezus mówi po zmartwychwstaniu, to właśnie nie lękajcie się. To jest niesamowite. Jezus przychodzi z tym orędziem. Mnie to fascynuje, bo przecież Jezus mógłby tyle rzeczy powiedzieć po zmartwychwstaniu uczniom. A mówi o tym, żeby się nie bali. Dlaczego? Bo wie, co było ich największym doświadczeniem, najmocniejszym. Lęk. Oni się po prostu panicznie bali, że to, co spotkało Jezusa, spotka też ich. Dlatego Jezus nas i uczniów, Wyprowadza na tą górę przemienienia, żeby nam z tej góry pokazać perspektywę. I myślę też po to, żebyśmy usłyszeli na tej górze najważniejsze orędzie, które zostało skierowane w tym objawieniu, w tej epifanii, w tym objawieniu Bożej mocy i boskości, kiedy Ojciec mówi: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Pomyślałem sobie, że piękniejszego polecenia no nie można sobie wyobrazić, jak to, które otrzymujemy na początek rekolekcji. Że przychodzimy na Eucharystię, na początek naszego czasu zbierania, naszego czasu strojenia się, a Bóg mówi: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Tak jakby chciał nam powiedzieć: mam dla was plan. Wiem, co macie w tym czasie robić. Nie bo Piotr by powiedział: dobrze, duże, tu jesteśmy, postawimy 3 namioty, organizuję życie. Prawda? A Bóg mówi: nie organizuj życia Panu Bogu. Nie organizuj mi życia. Jak już, to zorganizuj swoje życie. Ale najważniejsze, słuchaj mojego Syna. I chciałbym, żeby te 3 dni właśnie były taką naszą duchową przygodą. Żebyśmy przez te 3 dni posłuchali Jezusa Chrystusa, który przychodzi do nas w swoim słowie. Tak jak nie planowałem tej Ewangelii, umawiając się z księdzem proboszczem na termin tych rekolekcji, nie miałem bladego pojęcia, co mnie tutaj spotka w tą konkretną niedzielę. Tak też pomyślałem sobie, że damy się poprowadzić przez te 3 dni Ewangeliom, które będą w poszczególnych dniach. Że nie będziemy dopasowywać Ewangelii do nas, to my spróbujemy się dopasować do Ewangelii. Bo głęboko wierzę, że jeżeli dzisiaj słyszymy takie słowo, to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie, no to go słuchajmy. To słuchajmy tego, co Jezus chce nam powiedzieć. I wierzę, że to jest właśnie dokładnie, dokładnie dla nas. Bardzo proszę Ducha Świętego za was, też za siebie, żeby ten czas dla nas był dobrym czasem. Czasem dostrajania się do Jego serca, a ostatecznie, żebyśmy trochę bardziej się przemienili i upodobnili do Niego.
Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga, Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego. Przedstawmy Bogu nasze intencje. Módlmy się za papieża Franciszka, biskupów, prezbiterów i diakonów. W szczególności prośmy o nowego pasterza naszej diecezji, aby wiernie wypełniali obowiązki stanu i ubogacali Kościół. Ciebie prosimy. Módlmy się za młodych, aby znaleźli siłę w pójściu za Chrystusem, aby głosić Ewangelię ubogim. Ciebie prosimy. Módlmy się za najuboższych, w szczególności tych, których gościmy co miesiąc, czyli piątki miesiąca, na wspólnej agapie i przy stole eucharystycznym, aby Pan Bóg im błogosławił i wspierał. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji mszy świętej Jacentego Makuła z okazji kolejnej rocznicy urodzin, z podziękowaniem za otrzymane łaski, z prośbą o zdrowie, dary Ducha Świętego i Boże błogosławieństwo dla Całej rodziny. Cię prosimy. Módlmy się w intencji naszych bliskich zmarłych, zmarłych z naszych rodzin, za zmarłą żonę, mamę, babcię Krystynę Głowacką, aby Pan Bóg dał im życie wieczne. Cię prosimy. I módlmy się za nas samych, aby góra przemienienia przemieniała też i nasze życie ku Bogu. Cię prosimy. Panie Boże, przyjmij naszą modlitwę przez Chrystusa Pana naszego.